Serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z serii Roblox Prawdziwe Życie. Moi drodzy, nagrywam filmy na zapas, dlatego że wyjeżdżam, więc, więc poniekąd jakby nie będziecie mieli przez jakiś czas wpływu na tą serię, ale dalej możecie pisać propozycje, ja będę czytał komentarze na wakacjach. I co? No i zapraszam was do oglądania, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale. I zaczynamy, moi drodzy, dzisiejszy odcinek. Dzisiaj witam was Rikardo. Jesteśmy w trasie do miasta, zatrzymałem się tylko, żeby się z wami przywitać. A, bo jedziemy do pracy, moi drodzy. Dzisiaj jedziemy pierwszy dzień do pracy. Nasz stan konta to niecałe trzydzieści pięć dolarów, mamy to trzydzieści dwa i pół chyba. Więc dzisiaj musimy, moi drodzy, coś zarobić, więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale tam na dole. No i co, lecimy, moi drodzy, jedziemy sobie do tej pracy, dlatego że odezwali się do nas w sprawie pracy jako kurier, moi drodzy. Będziemy mogli pracować jako kurier, tylko, tylko musimy dojechać do miasta, więc ja, moi drodzy, sobie cisnę do miasta. Cisnę sobie, moi drodzy, do miasta, żeby tam tutaj poogarniać te, te rzeczy. W sumie to już dojeżdżamy do miasta. Jedziemy, moi drodzy, obgadać cały plan do, do tego biura całego w sumie. Bo to jest. Proszę. Dzień dobry, dzień dobry. Powiedziano mi, że do pani mam się zgłosić. No to proszę usiąść, że pan do mnie przychodzi. No z tym, że dzisiaj miałem zacząć pracę e, jako, jako kierowca, tak właśnie, tak. Jako kierowca, jako kurier. E, I, i jak to dzisiaj będzie wyglądać? No to tak, proszę pana. Dzisiaj jest pan na okresie próbnym, e, ale zapłacimy panu za ten okres próbny osiemdziesiąt dolarów dzisiaj będzie. Następne już są od przesyłki tyle, ile zamówią, czyli jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, dzielimy się pół na pół. Pół przyjeżdża do firmy, a pół bierze pan dla siebie. Ale dzisiaj zapłacę panu osiemdziesiąt dolarów.
Dzisiaj mamy tylko trzy kursy, bo są kursy jakieś takie stare. Są paczki tutaj niedaleko i one leżą już z miesiąc i po prostu pan je zawiezie. I dostanie pan za to wynagrodzenie osiemdziesiąt dolarów. Okej. No także ma pan konto bankowe? E, chyba nie, zaraz pani powiem. Nie, chyba nie ma. Dobrze, to przyjedzie pan i z pieniądze. Proszę T T, e, zaraz panu rozdam mapę. Dobra, moi drodzy, zostałem cały plan zdarzeń, kilka przesyłek mamy tutaj i przesyłkę mamy tutaj, więc nie jest to daleko jakoś. Eee, więc jedziemy, tylko musimy, moi drodzy, pamiętać o tych przepisach, nie? Dobra, jedziemy tak jak nas mapa prowadzi. Eee, żeby tam tutaj też czegoś zaraz nie, nie, nie popsuć, że tak to powiem. Dobra, jedziemy. Musimy skręcić tutaj. Więc skręcamy, jakie w ogóle pustki na tych ulicach. Okej, to jest tu Sport Shop. Jezus, ktoś nam zaprasza jakieś. Te zaproszenia cały czas przychodzą. Dobra, moi drodzy. Idziemy zanieść te paczki. Dzień dobry, ja mam paczkę. Eee, dobrze, to proszę ją zanieść na, na zaplecze, tu tutaj witam. Okej. Dobra, moi drodzy. Zaniesiemy tą paczkę. O! Jezus, ile to jest, pa-, ile to jest paczek w ogóle, nie ma sensu. Eee, tam było wszystko opłacone? Tak, dobrze. To dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dobra, moi drodzy. Skoro tam tu chyba wszystkie są poopłacane. Dobra, następny kurs, następny kurs, następny kurs. Eee, dobra. Czyli jeden jest tutaj. Dobra, to jedźmy, moi drodzy. I jedziemy w miejsce. Tak, to jest ten dom tu na lewo.
Nie wiem, czy ja tu mogę wjechać, czy co. A no dobra, wiedźmy jaki pałac w ogóle. Dobra, najwyżej wykręcimy. Dobra, idziemy zanieść paczkę. Dobra, moi drodzy, paczka zaniesiona. Więc został nam ostatni dom do zrobienia. I co do, do naszej pracy to już chyba, to już chyba będzie koniec. Koniec naszej pracy będzie. To się przynajmniej wydaje. Coś ten samochód, moi drodzy, już powoli przestaje działać. Na szczęście mamy wachę jeszcze pół, więc może dojazd do domu nam starczy. Dobra. Okej, następna jest tutaj, to ja sobie... No dobra, wjedźmy tutaj w sumie. Dobra. Idziemy, moi drodzy, oddać paczkę i... I tyle, nie? Dobra, kolejna paczka oddana. Więc wszystko dobiega końca, tak jak tutaj, moi drodzy. O, tak jak dzień naszej pracy dzisiaj. Więc jedziemy sobie odebrać pieniądze i, i kończymy dzionek. Może wskoczymy na jakieś jedzenie, bo widzę, że nasza postać jest głodująca. Dobra, moi drodzy, osiem dych odebrane. To jest jakaś burgerownia, więc może podjedziemy. Zajebiście. Może podjedziemy, powinniśmy w sumie zdrowo jeść, ale ale co to nam szkodzi, nie? Trzeba dobrze zaparkować. Dobra, chyba mandatu nie dostaniemy. Więc idziemy, moi drodzy. Szefowa powiedziała, że mamy jeszcze jutro przyjechać do pracy, więc, więc pewnie się spisaliśmy. Jestem ciekawy, ile tutaj żarcie kosztuje. Można do pani? Można. Rozmowa. Czy mogę przyjąć twoje zamówienie? Pewnie będzie napisane. Pff. O kurde.
Eee, dobra. Widzę, że hamburger jest najtańszy, to weźmy sobie trzy. Dobra, tutaj weźmiemy też sobie trzy i frytki raz. To będzie wszystko, dziękuję bardzo. Dobra, moi drodzy, siadamy i zjedzmy sobie, bo jest masakra. W każdym razie my sobie tu, moi drodzy, zjemy, a i się wypijemy. A wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. To był krótki odcinek wprowadzający was w ten cały tok pracy i tak dalej. No i zobaczymy, jak to będzie później. Czy nam się napełnia pasek, tak, pasek. Także dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Zostawcie suba i łapkę i